Zarabianie na pisaniu recenzji. Pisanie recenzji może być świetnym sposobem na dodatkowe zarobki. Istnieje wiele platform i stron internetowych, które oferują płatność za pisanie recenzji produktów, usług, filmów, książek i wielu innych. Możesz wybrać dziedzinę, która Cię interesuje i dzielić się swoimi przemyśleniami w zamian za wynagrodzenie. Kluczem do sukcesu w tej branży jest jakość recenzji. Muszą być szczegółowe, obiektywne i napisane w przyciągającym uwagę stylu. Im bardziej wartościowe są Twoje recenzje, tym więcej osób je przeczyta, a Ty będziesz mógł zarobić więcej pieniędzy. Dlaczego pisanie recenzji jest zyskowne? Wzrost popularności. W dzisiejszych czasach konsumenci coraz częściej korzystają z recenzji przed podjęciem decyzji o zakupie. Recenzje są niezwykle cenne dla potencjalnych klientów, ponieważ dostarczają wiarygodnych informacji o produktach i usługach. Zaufanie i autorytet. Pisanie recenzji pozwala zbudować zaufanie i autorytet w oczach czytelników. Jeśli jesteś znany z rzetelnych i obiektywnych ocen, ludzie będą bardziej skłonni do korzystania z Twoich rekomendacji. Możliwości zarobkowe. Istnieje wiele sposobów na zarabianie na pisaniu recenzji, od programów partnerskich i współpracy z markami po generowanie dochodów z reklam i treści sponsorowanych. Elastyczność i niezależność. Pisanie recenzji to praca zdalna, która daje możliwość elastycznego planowania i niezależności. Możesz pracować w dowolnym miejscu i czasie, co jest szczególnie atrakcyjne dla osób poszukujących dodatkowego źródła dochodu. Rodzaje recenzji, które można tworzyć. Recenzje produktowe. Najpopularniejszy rodzaj recenzji. Mogą dotyczyć dowolnego produktu, od kosmetyków po elektroniczne gadżety. Są popularne wśród czytelników poszukujących informacji o produktach przed zakupem. Recenzje książek. Opinia na temat książki, analizująca fabułę, styl pisania i treść. Recenzenci książek często dzielą się swoimi odczuciami, porównując dzieło z innymi książkami tego samego gatunku. Recenzje filmów. Opisujące fabułę, aktorów, reżyserię i efekty specjalne. Mogą być publikowane w formie tekstowej lub wideo. Recenzje restauracji. Prezentują opinie na temat jedzenia, atmosfery i obsługi. Mogą zawierać zdjęcia dań i wnętrza. Wybór tematyki i produktów do recenzowania. Zrozumienie swojej niszy. Zastanów się, w jakiej dziedzinie czujesz się najbardziej komfortowo. Specjalizowanie się w danej niszy pomoże Ci zbudować silne portfolio i stać się ekspertem w swojej dziedzinie. Pamiętaj, że im bardziej niszowa tematyka, tym większe szanse na wyróżnienie się wśród konkurencji.
Analiza rynku i zapotrzebowania. Zbadaj, jakie produkty lub usługi są obecnie popularne i poszukiwane przez potencjalnych klientów. Zwróć uwagę na trendy, pojawiające się nowości oraz potrzeby odbiorców. Analizując rynek, możesz wybrać tematykę i produkty, które będą najbardziej atrakcyjne dla czytelników. Analiza konkurencji i wnoszenie wartości. Zrozumienie konkurencji. Zbadaj konkurencyjne recenzje i zidentyfikuj ich mocne i słabe strony. Analizuj treści, ton, styl i formatowanie. Określ, co wyróżnia ich recenzje i czy mają silną pozycję w wyszukiwarkach. Wnoszenie unikalnej wartości. Stwórz recenzje, które wyróżniają się od konkurencji. Oferuj unikalną perspektywę, wnikliwą analizę i wartościowe spostrzeżenia. Zapewnij czytelnikom coś wyjątkowego, czego nie znajdą nigdzie indziej. Pozycjonowanie treści. Optymalizuj recenzję pod kątem wyszukiwarek, aby zwiększyć widoczność i przyciągnąć więcej czytelników. Użyj odpowiednich słów kluczowych, stosuj odpowiednie metatagi i tytuły, aby zwiększyć swoje szanse na rankingi. Narzędzia do pisania efektywnych recenzji. Edytory tekstu. Wykorzystaj edytory tekstu, takie jak Google Docs lub Microsoft Word, do tworzenia i formatowania swoich recenzji. Upewnij się, że edytujesz swoje treści przed publikacją, aby uniknąć błędów gramatycznych i ortograficznych. Narzędzia do planowania. Zorganizuj swoje myśli i pomysły za pomocą narzędzi do planowania, takich jak Trello lub Notion. Stwórz listę tematów do recenzji, zbieraj materiały i planuj strukturę swojej recenzji. Narzędzia do badań. Zastosuj narzędzia do badań online, takie jak Google Scholar lub Amazon, aby uzyskać informacje i opinie na temat produktów lub usług, które chcesz zrecenzować. Upewnij się, że wykorzystujesz wiarygodne i aktualne źródła informacji. Przyciąganie czytelników do recenzji. Aby Twoje recenzje odniosły sukces, musisz przyciągnąć uwagę czytelników. Zamiast pisać dla pustki, stwórz treści, które będą angażujące i wartościowe. Przyciągnij czytelników, oferując im coś więcej niż tylko suche fakty. Wartościowe treści. Zapewnij wysokiej jakości treści, które rozwiązują problemy czytelników. Angażujący styl. Zastosuj żywy i przystępny język, który wciągnie czytelników. Wizualne wsparcie. Użyj wysokiej jakości obrazów, filmów i grafik, aby wzbogacić recenzję. Promocja treści. Udostępnij recenzję na platformach społecznościowych i wykorzystaj S E O. Pamiętaj, że budowanie lojalności czytelników to proces. Bądź konsekwentny w publikowaniu wartościowych treści i angażuj się w rozmowy z czytelnikami, aby zbudować silną społeczność wokół swoich recenzji.
Optymalizacja treści pod wyszukiwarki. Wybór słów kluczowych. Określenie odpowiednich słów kluczowych jest kluczowe dla widoczności. Narzędzia do analizy słów kluczowych pomagają w wyborze słów, które użytkownicy wpisują w wyszukiwarkę. Włącz słowa kluczowe do tytułu, nagłówków i treści recenzji. Struktura i formatowanie. Dobrze zorganizowana treść jest łatwa do odczytania i zrozumienia dla Google. Użyj nagłówków, podtytułów, akapitów, list i obrazów, aby uczynić treść bardziej przyjazną dla czytelnika i wyszukiwarki. Linkowanie wewnętrzne. Połącz recenzję z innymi treściami na swojej stronie. Użyj odpowiednich zakotwiczeń tekstowych, aby wskazać kontekst linka. Linkowanie wewnętrzne poprawia nawigację i zwiększa zaangażowanie czytelnika. Budowanie autorytetu i lojalności czytelników. Wspólnota. Budowanie silnej społeczności wokół Twojej strony internetowej lub kanałów społecznościowych może zwiększyć zaufanie i lojalność czytelników. Zaangażuj swoich czytelników w dyskusje, odpowiadaj na komentarze i organizuj konkursy. Przejrzystość. Ujawnij swoje powiązania z markami i produktami, które recenzujesz. Bądź szczery i autentyczny. Uczciwość i transparentność zbudują zaufanie u czytelników. Opinie. Zachęcaj czytelników do dzielenia się swoimi opiniami i doświadczeniami. Zorganizuj ankiety lub grupy dyskusyjne. Bądź otwarty na krytykę i staraj się ulepszać swoje treści na podstawie informacji zwrotnych. Współpraca z markami i programy partnerskie. Budowanie relacji z markami. Współpraca z markami może przynieść Ci znaczące korzyści finansowe i zwiększyć zasięg Twoich recenzji. Skontaktuj się z markami, których produkty recenzujesz, i zaproponuj współpracę. Możesz stworzyć treści sponsorowane, recenzje produktów lub uczestniczyć w programach partnerskich. Programy partnerskie. Programy partnerskie to doskonały sposób na zarabianie pieniędzy na recenzjach. Dołącz do programów partnerskich marek, które Cię interesują, i promuj ich produkty w swoich recenzjach. Zyskujesz prowizję za każdą dokonaną przez Ciebie sprzedaż. Generowanie stałego pasywnego dochodu. Pisanie recenzji może stać się źródłem stałego, pasywnego dochodu. Poświęcasz czas na stworzenie wartościowej treści, która z czasem przyciąga coraz więcej czytelników. Twój blog lub kanał z recenzjami staje się aktywem, generującym dochody nawet wtedy, gdy nie poświęcasz mu czasu na tworzenie nowych treści. Pamiętaj o optymalizacji treści pod kątem wyszukiwarek, aby Twoje recenzje docierały do szerokiego grona odbiorców. Z czasem Twoje recenzje zaczną generować dochody z reklam, programów afiliacyjnych i partnerstw z markami.
Prawidłowe rozliczanie przychodów z recenzji. Śledzenie dochodów. Użyj arkusza kalkulacyjnego lub narzędzia do zarządzania finansami, aby rejestrować wszystkie swoje dochody i wydatki. To pozwoli Ci na śledzenie zysków i analizę wydajności w czasie. Dokumentacja transakcji. Zachowaj wszystkie faktury i dowody płatności od reklamodawców i platform partnerskich. To ważne w przypadku konieczności rozliczenia z Urzędem Skarbowym. Rozliczenie podatkowe. Zrozum, jak rozliczać podatek od dochodów z recenzji. Skonsultuj się z doradcą podatkowym, aby upewnić się, że spełniasz wszystkie obowiązki podatkowe. Dywersyfikacja źródeł dochodu. Pierwszego rozważ różne platformy. Zamiast polegać tylko na jednym portalu, rozważ pisanie recenzji na różnych platformach. To zwiększa zasięg i pozwala dotrzeć do szerszej publiczności. Drugiego rozwijaj własny kanał. Stwórz własnego bloga lub kanał na YouTube, gdzie publikujesz recenzje. To daje większą kontrolę nad treściami i pozwala budować lojalne grono odbiorców. Trzeciego współpraca z influencerami. Nawiąż współpracę z influencerami w swojej niszy. Ich zasięg i wpływ na odbiorców mogą przynieść Ci dodatkowy dochód. Czwarta sprzedaż produktów cyfrowych. Uzupełnij dochód ze sprzedaży recenzji o kursy, e-booki lub inne produkty cyfrowe, które dostarczają wartości. Skalowanie działalności i rozwijanie zespołu. Budowanie struktury. W miarę rozwoju biznesu, konieczne jest stworzenie solidnej struktury, która pozwoli na efektywne zarządzanie zespołem. To może obejmować definiowanie ról, delegowanie zadań i wprowadzenie systemów sprawozdawczości. Rekrutacja talentów. Znajdowanie i zatrudnianie utalentowanych osób, którzy pasują do kultury firmy i posiadają odpowiednie umiejętności, jest kluczowe dla skalowania działalności. Należy stworzyć atrakcyjny proces rekrutacji i zapewnić odpowiednie szkolenia dla nowych pracowników. Zarządzanie zespołem. Skuteczne zarządzanie zespołem obejmuje motywowanie, delegowanie zadań, zapewnienie odpowiednich narzędzi i stworzenie pozytywnego środowiska pracy. Ważne jest także zapewnienie regularnej komunikacji i informacji zwrotnej. Podsumowanie i kluczowe wskazówki. Autentyczność i wartość. Pamiętaj, aby tworzyć recenzje, które są autentyczne i dostarczają prawdziwą wartość. Czytelnicy docenią szczere opinie i praktyczne porady. Skup się na tym, co produkt lub usługa oferuje i jak może pomóc odbiorcom. Budowanie zaufania. Z czasem zbudujesz zaufanie wśród swoich czytelników. Bądź wiarygodny i uczciwy w swoich ocenach. Transparentność w swoich relacjach z markami i programach partnerskich jest kluczowa dla budowania długotrwałych, pozytywnych relacji z odbiorcami. Konsekwentność i praca. Pamiętaj, że tworzenie treści, które przyciągają uwagę, wymaga czasu i wysiłku.
Bądź konsekwentny w publikowaniu recenzji i regularnie angażuj swoich czytelników. Odpowiadaj na komentarze i pytania, aby budować silną społeczność wokół swoich treści. Strony do recenzowania w celach zarobkowych. w w w kropka usertesting kropka com, w w w kropka g dwa kropka com, w w w kropka capterra kropka com, w w w kropka swagbucks kropka com, w w w kropka rejewstream kropka com, w w w kropka slicetepie kropka com, w w w kropka crowdtap kropka com, w w w kropka influenster kropka com, w w w kropka ocaliedablis kropka com, w w w kropka panelopina kropka p l.